Hej kochani, zapraszam Was dzisiaj na obiecywane gdzieś kiedyś, pewnie na Instagramie, podsumowanie miesiąca maja. Zapraszam. Z przykrością stwierdzam, że maj był miesiącem, w którym za wiele filmów nie zobaczyłam. Albo jeśli je widziałam, to chyba nadrabiałam jeszcze jakieś pozycje z kwietnia. Ale udało się zobaczyć kilka filmów, o których powiem i powiem jeszcze o jednej rzeczy, która nie jest filmem kinowym, a która moim zdaniem jest warta zobaczenia. Pierwszy film, o którym chcę Wam opowiedzieć, jest to film Trzy kroki od siebie. Zawsze mi się myli 3 metry od siebie, bo to się już wgryzło tymi filmami, tam 3 metry nad niebem, czy jak to się nazywało, to jest takie oklepane już sformułowanie. Trzy kroki od siebie, Five Feet Apart bodajże, czyli film z Colem Sprousem, także wszystkie fanki Riverdale od razu pędzą do kina. Jeszcze film o miłości, powiedzmy. Ale o czym? O czym? W skrócie, nastolatka Stella jest chora na mukowiscydozę, mieszka właściwie w szpitalu i musi sobie jakoś z tym radzić. Prowadzi bloga na ten temat. Do szpitala trafia również właśnie nasz bohater grany przez Cole'a Sprouse'a, który niekoniecznie przejmuje się swoją chorobą, raczej po prostu ma na nią wylane. I naszą bohaterkę niezwykle to irytuje, ponieważ ona ma taką swego rodzaju nerwicę natręctw i ona wszystko musi mieć pod kontrolą. No i jak to w takich filmach bywa, bohaterowie z czasem zakochują się w sobie. No ale temu oczywiście towarzyszy cały czas ta opcja, że któryś z nich może szybko umrzeć. Film jest bardzo fajny pod tym względem, że właśnie jednak jest duży nacisk położony na tą chorobę, a wcale nie aż tak na związek naszych bohaterów. Jednak wszystko jest podporządkowane chorobie, temu jakby rytmowi dnia i tym wszystkim rzeczom, co mi się bardzo podobało, ponieważ dzięki temu trochę możemy więcej się dowiedzieć o życiu takich osób po prostu dotkniętych tą chorobą. W takim przyjemnym, prawda, przyjemnej otoczce. Także naprawdę to na wielki plus. Ale no jak to w takich filmach bywa, to są bardziej takie młodzieżówki, prawda, więc jest trochę głupotek związanych szczególnie z tym, Na jaką odległość oni mogą się zbliżać i w ogóle jak te zbliżenia ich mogą wyglądać, bo w sumie o tym nie powiedziałam, że to jest istotne. No jest trochę takich głupotek typowych dla filmów dla nastolatków, takich właśnie o miłości, o chorobie, <laughs> ale finał bardzo zaskakuje. Naprawdę i jest taki moment związany z jednym z bohaterów, nie naszej dwójki, ale jednym z główniejszych bohaterów, który również bardzo mnie zaskakuje. Nie sądziłam, że tak zostanie to rozwiązane w tego typu filmie. Szczególnie jak sobie przypominam taki film na przykład jak Gwiazd naszych wina. No to tutaj jest naprawdę, naprawdę dużo lepiej. Dlatego ode mnie, dla tego filmu, bo już nie będę przedłużać, siódemeczka i naprawdę w porządku pozycja. Nie żałuję, że zobaczyłam ten film. Drugi film, o którym chcę powiedzieć, jest to Tolkien. Tolkien, czyli film o <laughs> Tolkienie. Mężczyźnie, który w latach młodości miał ciężko, został sierotą wraz ze swoim bratem. Później również nie miał specjalnie środków na edukację, ale był bardzo zdolny. No i jakby radził sobie trochę ze swoją rzeczywistością i z tym wszystkim, co go otaczało, wymyślając różne historie, zagłębiając się w mitologiach różnych, czy też rysując. Tak czy inaczej, mamy tutaj jeszcze przebitki z jego późniejszego życia, kiedy to zmaga się z wojną. To jest film poprawny, bardzo ładny i taki, bym powiedziała, poetycki bardzo, bo jednak właśnie ci bohaterowie, oni się tak wypowiadają bardzo, prawda, mięsiście, <laughs> że tak powiem, tak kwieciście po prostu poeci. Więc bardzo ten film jest taki płynny, taki przyjemny dla oka i ucha, ale jeśli chodzi o samą opowieść, nie ma jej za bardzo, moim zdaniem. Ta fabuła troszeczkę leży, jest oparta głównie właśnie na tych relacjach z poszczególnymi bohaterami, no ale nie są one na tyle zajmujące, żeby faktycznie ten film jakoś tak bardzo mnie porwał. Szczególnie, że jednak liczyłam, że skoro będzie to film o Tolkienie, to będzie dużo więcej nawiązań do Władcy Pierścieni czy do Hobbita, do tego, skąd się narodziły te różne pomysły. No i faktycznie są tam różne sygnały, prawda, czy imiona bohaterów, czy cokolwiek, ale nie jest to niestety to, czego się spodziewałam po tym filmie. Naprawdę spodziewałam się, że będzie to większa gratka dla fanów Władcy, a jest to po prostu opowieść o człowieku i jego latach młodości.
Także ode mnie dla Tolkiena leci szósteczka. Nie jest to zła ocena, jest to film niezły, jest to film, który warto zobaczyć, żeby się dowiedzieć chociażby troszeczkę o tym naszym, prawda, wielu z nas na pewno idolu, że tak powiem. No, ale fabularnie nie jest to jakieś fantastycznie napisane. Za to jest to ładne i przyjemne bardzo. I trzeci, czyli ostatni z tych kinowych filmów, o których chcę Wam powiedzieć, to nowiutka produkcja Disneya, czyli Aladdin, czyli no jakby remake tego animowanego Aladyna, którego mieliśmy okazję oglądać jako dzieci. Przynajmniej ja miałam okazję oglądać jako dziecko. No jakby trwa ta tendencja w Disneyu dążąca do tego realizowania właśnie remake'ów różnych ich bajek, co wychodzi lepiej lub gorzej. Akurat w przypadku Aladyna jestem bardzo mile zaskoczona, ponieważ Piękna i Bestia na przykład, czy też Kopciuszek, bo mówię tu o takich dość klasycznych remake'ach, to są filmy takie, że tak powiem, poprawne. Natomiast Aladdin naprawdę skradł moje serce. Casting jest fantastyczny do tego filmu, naprawdę. Miałam spore <laughs> wątpliwości, jak dowiedziałam się, że Will Smith będzie Dżinem, ale fantastycznie wypada w tej roli. Dialogi są napisane tak dobrze, że po pierwsze się śmiejesz, po drugie wierzysz w to wszystko, po prostu czujesz tą chemię między bohaterami. Naprawdę film jest fantastyczny. I mimo tego, że ja znam tą historię na pamięć właściwie, to bardzo przyjemnie mi się to oglądało, bawiłam się świetnie i wprowadzone zostały takie elementy, których nie było w pierwowzorze jakby, które faktycznie jakby dodały czegoś dobrego do tego filmu, więc naprawdę jestem zachwycona nowym Aladynem. I w ogóle jeszcze a propos castingu, to aktor, który gra Aladyna, jest tak dobrze dobrany, że po prostu to jest kropka w kropkę Aladyn z bajki. Więc jeśli macie okazję, to pójdźcie koniecznie na Aladyna, bo dla mnie to jest 9 i to z serduszkiem. Czemu nie 10? No może dlatego, że to jest remake. Ja znam już tą historię, ale mimo to naprawdę zrobili to w taki sposób, że wow. I jeszcze do tego jest fantastyczna dodana piosenka, bo oczywiście są wszystkie piosenki, chyba wszystkie, tak mi się wydaje, z Aladyna. Troszeczkę możliwe, że zmienione, ale też raczej niedużo. Nie byłam też na dubbingu, a jednak pierwowzór Aladyna znam z dubbingiem, więc chciałabym jeszcze zobaczyć z dubbingiem tego Aladyna. Ale naprawdę, naprawdę fajnie to wypada i jest fantastyczna piosenka dodana, którą śpiewa Jasmina, także Jasmina ma swoją piosenkę i ta piosenka się tak po prostu zaryła w mojej głowie, jest tak świetna, że wow. I na tym zakończymy kinowe rzeczy, o których chciałam powiedzieć, ale powiem jeszcze o czymś, co pojawiło się na YouTubie bardzo niedawno i wywołało sporą oczywiście burzę w mediach i wszędzie, czyli dokument na temat pedofilii w kościele Tylko nie mów nikomu Tomasza bodajże, Tomasz on ma, Sekielski. Kurczę, no jest to rzecz, którą myślę, że każdy powinien zobaczyć. Wiadomo, jest to dokument, więc jest to dość ciężkie, ponieważ jednak mamy tych ludzi, mamy ich wypowiedzi, ich przeżycia, możemy współodczuwać z tymi ludźmi i możemy ich zobaczyć bardzo często w konfrontacji z oprawcami ich, więc jest to rzecz ciężka i nie dla każdego, ale warto obejrzeć chociaż kawałek, żeby mieć świadomość różnych rzeczy. Świadomość tego, że takie rzeczy się <laughs> dzieją. I naprawdę mnie przede wszystkim właśnie urzekły te pierwsze historie, naprawdę bardzo do mnie trafiły. I no, czuję się wzbogacona i czuję się taka bardziej otwarta na różne rzeczy. Więc naprawdę warto obejrzeć ten dokument, szczególnie, że on jest też bardzo ładnie zrobiony. To znaczy naprawdę ujęciowo, muzycznie tam są powstawiane takie rzeczy, że to wszystko pięknie wypada jako całokształt. I naprawdę niektóre momenty, które są obrazowane przez Sekielskiego takimi dodatkowymi jakby dogrywkami, są takie, że aż człowieka coś skręca z obrzydzenia, bym powiedziała. Więc naprawdę jest to rzecz ważna, ważna myślę dla naszego kraju. I rzecz, którą każdy powinien chociaż we fragmentach zobaczyć, zapoznać się z tym, żeby troszeczkę właśnie się zastanowić nad różnymi rzeczami, może też otworzyć oczy na niektóre rzeczy. No i tyle. Więc naprawdę tutaj nie oceniam jakoś specjalnie tego dokumentu, tylko chciałam Wam zasygnalizować, że istnieje coś takiego, choć pewnie już o tym <laughs> słyszeliście nieraz i że naprawdę, naprawdę warto po to sięgnąć, chociaż można mieć opory, bo ja miałam troszeczkę opory, bałam się, że będzie to dla mnie za ciężkie. Ale nie, nie jest to też jakieś bardzo drastyczne takie Takie, że da się radę to obejrzeć, myślę. No i tyle, kochani. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Teraz ciężko mi powiedzieć, co się zdarzy na tym kanale dalej, ponieważ sesja mnie teraz pochłonie najbliższy tydzień lub dwa. Ale postaram się coś tutaj dla Was nagrać. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Zapraszam Was na Instagrama, bo na Instagramie nagrywam czasem takie gadane Insta Stories, na których informuję, co się będzie działo. Wrzucam jakieś rzeczy, także na Instagrama, Facebooka, wszystko ogólnie macie w opisie. No i tyle. Dzięki jeszcze raz, że się tu pojawiliście. Dziękuję, że rośnie liczba widzów. Naprawdę jest nas już 90 ileś, także zaraz będzie stówka i po prostu bardzo mnie to cieszy. Dziękuję. I widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!